No, bardzo fajnie, fajnie to jest zorganizowane y, i te zdjęcia z reniferami.
Jak wygląda Święty Mikołaj?
Jest czerwony, ma czapkę, brodę, ma worek z prezentami i sanie.
A czy Mikołaj ma jakichś swoich pomocników?
Chyba tak.
Ma czerwoną na pewno czapkę z puszkiem, y, dużą brodę i jest na czerwono ubrany.
No, przede wszystkim ubrany jest na czerwono, z wielką brodą, czapką. Widać, że ma po prostu gumkę przy brodzie. Tego się nie da nie zauważyć.
Mikołaj ma czerwoną czapkę, ma czerwone ubranie i ma czerwone buty i jeszcze na tym są takie, takie kożuszki, żeby, żeby było mu ciepło.
A jak wyglądają pomocnicy Mikołaja?
To są elfy. Mają czapeczki, mają kolorowe ubranka i pomagają mu wytwarzać zabawki dla, dla dzieci.
Ja chciałbym tablet albo motorówkę zdalnie sterowaną.
Ja psa kawaliera King Charles Spaniela. Um, no i chyba tyle. No, <laughs> jakiś ten, po prostu psa.
Ja bym chciała mieć takiego pieska robota, który wszystko robi. Y, można go sterować tabletem i nazywa się Teksta. Y, jest, y, on chodzi, wszystko robi. Umie y, szczekać, skamleć.
W domu robię ozdoby, na przykład gwiazdki, um, aniołki, bombki i jakieś renifery.
W tym roku już tradycyjnie zawitały do nas renifery żywe Świętego Mikołaja wraz ze Świętym Mikołajem, gdzie można sobie zrobić oczywiście zdjęcie. Mamy zagrodę Świętego Mikołaja, myślę, że to stało się już tradycją w Rawie, ale również mamy bajkę świąteczną Mikołaj spełnia sny i tutaj można w Domu Kultury obejrzeć wspaniałe przedstawienie. Są wszędzie kolejki, widzę, że naprawdę zainteresowanie, no dzieci kochają, kochają święta, kochają Świętego Mikołaja, kochają prezenty, także myślę, że naprawdę <laughs> są bardzo szczęśliwe, że mogą tutaj być razem z nami, bawić się. Można zrobić różnego rodzaju upominki świąteczne, bo robimy na górze choinki z decoupage, robimy mydełka decoupage, także można zrobić przy okazji prezencik dla mamy, dla taty na gwiazdkę.
Dzieci mówią o prezentach, że czy im się podobały, bo one bardzo się cieszą właśnie, ale nie wszystkie, bo są też takie, które nie dostały wymarzonych prezentów, bo były niestety w tym roku niezbyt grzeczne. I muszą poczekać cały rok do następnego szóstego grudnia, wtedy do nich przyjadę z tym prezentem, na który czekają w tym roku. Ale muszą poprawić swoje zachowanie. Chciałbym wszystkim mieszkańcom, a w szczególności dzieciom, złożyć najserdeczniejsze życzenia z, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia i zbliżającego się nowego roku dwa tysiące piętnastego. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, ciepła rodzinnego i wszystkiego, o czym sobie tylko zamarzą.